Hernanes, Mkhitaryan oraz Luis Nani są to nazwiska, które interesują menedżera Marka Kowalskiego, jeżeli chodzi o zamianę pozycji Oscara. Siemanko, z tej strony nejxiom i witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku. To jest już bodajże szósty odcinek naszej ulubionej kariery, czyli kariery Chelsea FC. Oczywiście trener Marek Kowalski. Okej, jak już pewnie widzieliście w zapowiedzi, nasz menedżer zdecydował się poszukać wzmocnienia na pozycję Oscara, na obecną pozycję Oscara, ponieważ ten zawodnik nie gra na miarę swoich możliwości. No i jak na razie zdecydowanie wypada ze składu. Jacy to są zawodnicy, no już widzieliście, dlatego najpierw sobie spróbujmy ich znaleźć. Czyli pierwszy jest to Hernanes, tak, świetny zawodnik, bardzo dobre strzały, świetna siła, naprawdę może się przydać, 28 lat, tylko że jest w Atletico i to może być problem, że on może nie chcieć przejść. Dajemy, żeby scout go obserwował. Kolejnym zawodnikiem jest Nani, czyli zawodnik obecny Manchester United. Gdyby udało się nam go ściągnąć, to osłabilibyśmy również Manchester tym samym. Jest Nani, jest Nani. Niech scout obserwuje. Forma zła. Trochę lipa, trochę lipa. 83 overalla. Dobra, wyszukaj według zawodnika. No i ostatni to jest Mkhitaryan, tylko nie mam pojęcia, jak się go poprawnie pisze, się przyznam wam szczerze. Więc no po prostu go znajdę sobie samodzielnie, że tak to określę. O, jest. Mkhitaryan, tak jest, ten zawodnik, również prosiliście, żebym sobie go obserwował, 24 lata, no i na temat tego zawodnika musimy się wywiedzieć zdecydowanie więcej. Również kolejnym zawodnikiem był Jakub Błaszczykowski, więc Błaszczykowskiego sobie również będziemy obserwować. No i okej, no i okej. Jak na razie Oskar wylatuje ze składu ze swoją słabą grę, a my tymczasem lecimy sobie dalej. No i zobacz, mamy konferencję prasową, coś my tutaj jeszcze mamy, nagroda z turnieju Capital One Cup, konferencja prasowa, konferencja prasowa, no tutaj od razu pochwalimy nasz zespół. I kontuzja na treningu, Gary Cahill na 6 dni wypada ze składu niestety. No niedobrze, niedobrze. Dobra. Czy już mamy grać mecz? Tak, mamy grać w Lidze Mistrzów z Olympiakosem. Gary Cahill, już cię stary zmieniam, już cię zmieniam. Dobra, David Luiz dalej kontuzjowany, no ubolewam po prostu, że ten zawodnik nie może grać w naszym składzie niestety. To jest naprawdę wielka strata, wielka strata. No i teraz jest ciekawa sytuacja, bo po pierwsze, gdyby doszedł do nas Jakub Błaszczykowski, to byśmy mieli dwóch Polaków z Borussii, ponieważ Piszczka i Błaszczykowskiego w składzie. Ale dobra, zanim rozpocznę to spotkanie, to robimy coś. Mianowicie zmieniam sobie na klasę światową. Postanowiłem, że zmienię sobie na klasę światową, ponieważ gram zawodowcu. Mimo wszystko nie było już tak łatwo, no ale wydaje mi się, że lepiej będzie, jak sobie zagram po prostu Jak zagram sobie po prostu normalnie na klasie światowej, tak jak grałem w FIFA 13, mimo że 14 jest trudniejsza, to miejmy nadzieję, że będę ogarniał i będę dawał jakoś radę, chociaż wiem, że będzie zdecydowanie trudniej, ale miejmy nadzieję, że wyjdę bardziej zmotywowany na te wszystkie mecze. No i dobra, teraz przejdźmy sobie do ustalenia składu na te spotkanka. Tutaj na napastniku pomyślałem, że zagra sobie Samuel Eto'o, więc chyba wystawimy tego zawodnika po prostu. Znowu mi się zrąbało, nie wiem dlaczego, ale coś mi się zrąbało z tym zmienianiem, no nic, to szkoda. A tak fajnie sobie mogłem to wszystko płynnie zmieniać. Niestety. Dobra, więc Eto'o sobie zagra tutaj. Kto jeszcze tutaj? Mata zostanie w składzie. Na prawej pomocy nie zagra Hazard, nie zagra Hazard, tylko zagra Willian. Zobaczymy, jak ten zawodnik się spisze na prawej pomocy. No i teraz dosyć niespodziewana zmiana, ponieważ zamiast Ramiresa zagra sobie na SP, na LSP zagra sobie De Bruyne. Tak, i zobaczymy, jak się tam spisze Belg. Miejmy nadzieję, że się popisze paroma dobrymi akcjami. No i tak prezentuje się nasz skład, tak się prezentuje nasz skład. No i również też dobra chyba wiadomość dla was. Wyłączyłem Szpakowskiego i Szaranowicza, to jest chyba dobra wiadomość dla was. Bo widziałem wiele komentarzy, po prostu nie chcecie, żeby przeszkadzali, że tak to określę, w słuchaniu mojego komentarzu w trakcie skrótów, więc po prostu ich wyłączyłem tak jak chcieliście. Mam nadzieję, że się z tego powodu cieszycie, bo w końcu tę karierę prowadzę dla was, tak dokładnie. Dobra, składzik mamy ustalony, ja się z wami żegnam i do zobaczenia po skrócie tego spotkania. Gramy na wyjeździe, no i pierwszy mecz na klasie światowej może być ciekawy, ja się z wami żegnam, na razie, cześć! Pierwszy mecz gramy z Olympiakosem w Lidze Mistrzów, no i nie będzie łatwo, ponieważ jest to nasz pierwszy mecz na wyższym poziomie, jeżeli chodzi o rozgrywkę. No i tym bardziej, że gramy na wyjeździe, a jak wiadomo na wyjeździe nie idzie nam dobrze w tym sezonie. Tym bardziej, że skład jest nieco inny niż zazwyczaj, ale najpierw sobie zobaczmy tabelę Pucharu Mistrzów. Na pierwszej pozycji jest Milan, później jest Chelsea, czyli dalej jesteśmy na tej pozycji awansującej, ale nas interesuje tylko i wyłącznie pierwsze miejsce i musimy dzisiaj o to powalczyć. Wybaczcie, po raz kolejny mój telefon, muszę go wyciszyć. Tak też uczyniłem. No i tu mamy 11 Olympiakosu, formacja 4-2-3-1, czyli będą grać na kontry i musimy się obawiać każdego ich kontrataku. A nasza formacja 4-2-3-1, Petr Czech, Łukasz Piszczek, Iwanowicz 4, Leighton Baines, Arturo Vidal, Kevin De Bruyne, William Schürrle, Juan Mata i Samuel Eto'o, nie Fernando Torres na ataku, mimo iż Fernando Torres jest naszym najlepszym snajperem, to musi co jakiś czas odpoczywać, żeby nie nabawić się kontuzji. No i tutaj mamy pierwszą akcję, no akcja niestety Olympiakosu, gdzie bardzo ładnie podryblował Saviola, no a później niestety najpierw trafił w słupek, no a później już dobił do pustej bramki, no a do pustej bramki się zazwyczaj trafia. No tutaj bardzo ładny dribbling, wkręcił po prostu w murawę naszych wszystkich obrońców, którzy tam byli, no a później już trafił na pustą bramkę, no i niestety przegrywamy w 27 minucie. No i mamy statystyki, no i mecz naprawdę bardzo dziwny, ponieważ nasze jedyne akcje to były dośrodkowania, nie oddaliśmy żadnego strzału, a każde dośrodkowanie było oddane przez naszego przeciwnika. No ale mamy teraz 74 minutę, piłkę ma Schürrle, Schürrle dośrodkowanie i Kevin De Bruyne! Kevin De Bruyne świetnym strzałem z główki pokonał bramkarza i w 74 minucie mamy remis 1-1.
Bardzo ładnie się pokazał Kevin De Bruyne po dośrodkowaniu André Schürrle, no i umieścił piłkę w siatce. Jeszcze mieliśmy zmiany, ale nie przyniosły one żadnego efektu, takim wynikiem zakończył się ten mecz. Naszego debiutu na klasie światowej nie mogę zaliczyć do udanych, ponieważ był to mecz dosyć dziwny, ponieważ jak widać mieliśmy zaledwie jeden strzał, ale zagrażaliśmy bramce przeciwnika praktycznie cały czas. Tylko problem był taki, że zagrażaliśmy dośrodkowaniami, ponieważ dośrodkowania cały czas wchodziły w pole karne Olympiakosu, no ale niestety nic z tego nie wynikło, nic z tego nie wynikło. Strzeliliśmy tylko jedną bramkę. No nasz przeciwnik również, no i nasz przeciwnik oddał 3 strzały, a samymi dośrodkowaniami nie wygramy meczu. No i muszę ogarnąć trochę bardziej taktykę na tej klasie światowej. A teraz gramy sobie z Norwich, więc wydaje mi się, że tutaj powinniśmy wygrać i powinniśmy ogarnąć mniej więcej naszą sytuację. <clears throat> Okej, w kwestii najbliższego meczu. A to jest kontuzja Gary'ego Cahilla, ja tej wiadomości jeszcze nie zarchiwizowałem. Okej, dobra. W ogóle chcę sobie zobaczyć tabelę, jak wygląda nasza sytuacja w tabeli, a wygląda ona, no lekko mówiąc, słabo. 5 rozegranych meczy i 6 punktów, czyli teraz by się przydało mieć 9 po meczu z Norwich. Pierwszy jest Everton, później City United. Southampton jest 14, czyli za nami. No i za ciekawy to tutaj nie jest, za ciekawy to tutaj nie jest, ale wydaje mi się, że powinniśmy już tutaj w miarę ogarnąć się. Dobra, kalendarz i zobaczmy, co nas zaraz tutaj jeszcze czeka. Mamy jeszcze parę dobrych, no praktycznie 3 miesiące mamy jeszcze do okienka transferowego, więc jeszcze dużo się może pozmieniać, jeżeli chodzi o nasze zainteresowania. Dobra, nie przedłużając, przejdźmy sobie do ustalenia składu na spotkania. Wybaczcie, muszę odkaszlnąć. <clears throat> Dobra, już teraz powinno być lepiej z moim głosem. Zagram sobie w domowych, Norwich również w domowych. No i teraz zarządzanie zespołem i tutaj sobie zrobimy drobne zmiany w składzie, ale jakiegoś szału tutaj nie będzie, jeżeli chodzi o zmiany. Dobra, więc tak, zamiast Piszczka zagra Azpilicueta, to fuck, no goddammit, dlaczego to mi się tak dzieje? Ale to wkurza mnie. Przyzwyczaiłem się już do takiego zmieniania, no i teraz jest ciężko mi się po prostu odzwyczaić od tego. Dobra, tym razem sobie zagra tutaj i po raz kolejny jak chciał zagrać De Bruyne, to zagra po raz kolejny De Bruyne. Na ataku zagra Fernando Torres, Fernando Torres. Na lewej pomocy zagra sobie Eden Hazard, natomiast na prawej pomocy zagra sobie Willian. Na prawej pomocy zagra sobie, chociaż na odwrót, na odwrót, na odwrót. O tak, będzie lepiej. <clears throat> Eto zostanie na ławce. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Feruza, nie, Oscar, nie. Może Essiena wprowadzimy zamiast Lamparda. No i okej, skład mamy ustalony. Dobra, to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia po skrócie kolejnego spotkania. Mam nadzieję, że teraz wygramy. Sekunda! Boże!
Muszę sobie zmienić to w menu. Zaraz po tym meczu będę musiał sobie to zmienić w menu, żebym nie musiał tak cały czas ręcznie zmieniać. Dobra, to ja się z wami żegnam, do zobaczenia po skrócie tego spotkania, no i na razie, cześć! Kolejny mecz gramy w lidze i tym razem z Norwich City, no i przeciwnik zdecydowanie słabszy niż Olympiakos, ale po raz kolejny gramy na wyjeździe. Czy Evie Lane będzie dla nas szczęśliwym stadionem? Zaraz się przekonamy. Jesteśmy obecnie na 13. pozycji w tabeli, no i ta pozycja zdecydowanie aż nie zadowala, tylko i wyłącznie top 4 będzie zadowalać menedżera Marka Kowalskiego. Tutaj mamy skład Norwich City, formacja 4-4-1-1, no i tutaj na pewno będzie trzeba uważać na Hoopera oraz na bramkarza, który jest naprawdę w świetnej formie w tym sezonie, ale my również mamy swoje atuty. Przejdźmy teraz do naszej jedenastki, formacja 4-2-3-1. Czech, Azpilicueta, Iwanowicz 4, Baines, Ramirez, Kevin De Bruyne, Eden Hazard, Willian, Juan Mata i Fernando Torres wrócił. Fernando Torres jest obecnie liderem Barclays Premier League, jeżeli chodzi o klasyfikację strzelców, no i Torres musi się pokazać z jak najlepszej strony i urwać kolejną brameczkę. Tutaj mamy 13. minutę. Willian, przepiękna górna piłka do Bainesa. Baines wykorzystuje to, że jest bardzo szybkim lewą obrońcą. Baines dośrodkowuje w pole karne. Niestety zażegnane zagrożenie, ale do piłki ostatecznie dochodzi Ramirez i Ramirez z przewrotki uderza, piłka zostaje odbita od obrońcy drużyny przeciwnej. No i wygrywamy 1-0 po przepięknej bramce Ramireza w 13. minucie. Rzućmy okiem na statystyki po tej pierwszej połowie, no i tutaj ewidentnie my prowadzimy i aż możemy się tylko i wyłącznie zdziwić, dlaczego prowadzimy tak mało, ponieważ oddaliśmy aż 5 strzałów, ale tylko i wyłącznie jedna bramka, no ale lepsze to niż nic. Tutaj mamy kolejną akcję, Eden Hazard, Eden Hazard, piękny dribbling w polu karnym i przepiękny strzał finezyjny, wkręcił w murawę obrońców, a później upokorzył bramkarza i w 61. minucie prowadzimy 2-0 po przepięknej indywidualnej akcji Edena Hazarda. Piękny dribbling w polu karnym, wyczekał do końca, a strzał finezyjny był po prostu bajeczny. Mamy kolejną akcję, tym razem rzut rożny i Fernando Torres, tak jak mówiłem, Fernando Torres musi walczyć, ma już 6 bramek na swoim koncie i umocnił się na pozycji lidera strzelców Barclays Premier League. Fernando Torres naprawdę jest w niesamowitej formie w tym sezonie, gra naprawdę świetnie, strzela główki, asystuje, po prostu robi wszystko. Tutaj mamy 81. minutę i dosyć dziwną bramkę dla Norwich City, bo dosyć koślawym strzale. Petr Čech najpierw myślał, że rzuci się w inną stronę, później no już nie miał na tyle czasu, żeby odrzucić się w drugą stronę. No i piłka się wręcz wtoczyła do bramki. No i takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. Dosyć koślawa ta ostatnia bramka, no ale jest honorowa bramka dla Norwich. Niestety Petr Čech nie miał czystego konta w tym spotkaniu.
Siemanko, z tej strony nejxiom i musicie przyznać, że po tym skrócie meczu z Norwich City wygląda to lepiej, zdecydowanie lepiej. Statystyki mamy widoczne, 10 strzałów my, Norwich zaledwie 4, my 9 celnych, czyli naprawdę bardzo wysoką celnością się popisaliśmy, a Norwich tylko 2. No i jak widać tutaj bramkami się popisali, zaraz sobie zerkniemy na oceny. Bramki zdobyli Eden Hazard, Ramirez i Fernando Torres. Ramirez naprawdę strzelił bardzo ładną bramkę, pozwolicie, że sobie obejrzę powtórkę tej bramki, ponieważ na początku, no jak odbił ją zawodnik, to wydawało mi się, że to właśnie taki koślawy, taki te nożyce, no w sumie to nawet nie wiem co to było, to było takie koślawe, że to nie wiem, czy to była przewrotka, czy nożyce, czy <laughs> HGW, tak tylko powiem, ale no po prostu uratował nas zawodnik, Bassong nas po prostu uratował, ponieważ idealnie interweniował w tym momencie, no i piłka znalazła drogi do siatki. Boże, jakie te piosenki są zarąbiste. A tutaj mamy 3 bramki pod rząd co 10 minut, tak, czyli 61 gol, 71 gol, 81 gol. Tutaj brameczka Hazarda bardzo ładnie tutaj podryblował, ominął i później finezyjnym strzałem bardzo pięknie pokonał bramkarza. Tutaj kolejna bramka, tym razem Fernando Torres z główki, na kolejna bramka Fernando Torresa. Tylko się cieszyć po prostu, że ten Hiszpan tak świetną formę załapał w naszej drużynie. No i tutaj kolejny dosyć koślawy strzał, ponieważ taki dziwny Czech tutaj, to będzie idealnie widać tutaj, Czech był pewny, że będzie strzał w tamtą stronę, wrócił się tam. No i niestety już nie zdążył się rzucić z powrotem i dosyć dziwnie wyglądała ta interwencja, no ale liczą się najbardziej 3 punkty, mamy w końcu te 9 upragnionych punktów, no i w tym momencie miejmy nadzieję, że zaczniemy grać na tym naszym stałym poziomie. Tym razem gramy z Evertonem, no i będzie ciężko, będzie ciężko. De Bruyne, tak, i co muszę powiedzieć wam, że De Bruyne naprawdę kozacko gra na tym defensywnym pomocniku, znaczy to nie jest defensywny pomocnik, to jest LŚP. Kozacko tam gra, ponieważ uaktywnia się, jeżeli chodzi o akcje ofensywne, ale również cały czas jest tam z tyłu z nami, jeżeli chodzi o defensywę, co jest naprawdę no, po prostu wspaniałe, tak? Wiem, jak to brzmi, wspaniałe, elokwentne. Powołania. Oscar, Willian, Vidal, Juan Mata, co ja powiedziałem? Juan Mata, Eden Hazard i Leighton Baines. Leighton Baines, okej, dobra. Sobie teraz przejdźmy do spotkanka z Evertonem. Evertonem sobie zagramy mecz. Gramy na wyjeździe. Co my 3 mecze dzisiaj gramy na wyjeździe? Cholipka. Ej! To będzie miał szansę udowodnić coś swojemu poprzedniemu zespołowi Baines, że przyszedł do lepszej drużyny nie bez powodu. Fuck, nie, stop, wracam się, wracam się, wracam się, wracam się. W tym momencie się wracam. Gdzie są ustawienia, jak ktoś mi powie? No takie zwykłe ustawienia, serio nie mam żadnych takich ustawień zwykłych? Sezon.
O, goddammit, to co ja nie mam żadnych zwykłych O, są ustawienia, sorry. Są ustawienia, dobra. Poziom trudności, klasa światowa, 5 minut, normalny szybki, bardzo okej. No i teraz już widzicie, że wszystko jest w porządku. Dobra, lecimy sobie ustawić składzik na ten mecz sobie zobaczymy. Zagramy sobie w tych czarnych, tak jak już wcześniej pokazywałem. No i okej, no i na pewno zagra w tym spotkaniu Baines, bo musi coś udowodnić swojemu poprzedniemu zespołowi, że nie bez powodu odszedł do The Blues, tak dokładnie. Pytanie tylko, czy Cahill już powinien wyleczyć, tak jest, tylko jak z tą? O dobra, Cahill Luxus wyleczył kontuzję, więc zamiast Terego sobie wejdzie do... Fuck, no dobra, no to w takim razie Bronek wejdzie sobie. Ponieważ Terry był podmęczony dosyć konkretnie, a tego nie chcemy. Dobra, może damy zagrać Eikowi, zależy to też, zależy to wszystko od rezultatu. Dobra, no i teraz mam straszny problem po prostu, ponieważ Ramirez jest w świetnej formie, Vidal jest po prostu bajeczny. No i się zastanawiam, czy nie wprowadzić De Bruyne na SPO, ponieważ Mata jest trochę zmęczony i załapał nawet taką lekką kontuzję na ciągnięcie mięśnia w poprzednim spotkaniu, a to źle wróży. Dobra, teraz tutaj sobie wraca Willian. I powiem wam szczerze, że Willian powoli się umacnia, jeżeli chodzi o podstawową jedenastkę zamiast Schürrle niestety. A czy niestety, niestety. Schürrle po prostu lubiłem, Schürrle mi się bardzo fajnie grało, no ale stracił swoją formę, a Willian za to podskoczył z formą bardzo fajnie, bardzo fajnie, z czego się naprawdę bardzo cieszę. Dobra, skład mamy ustalony, skład mamy ustalony. Mam nadzieję, że się wam podobał ten odcinek, ale przecież to nie jest koniec. Teraz was zapraszam na skrót ostatniego prawdopodobnie dzisiaj spotkania, tak na 99% ostatnie jest to spotkanie, to wszystko zależy od czasu, jak będzie zajmował ten odcinek, ale tak, wydaje mi się, że 3 spotkanka na odcinek jest naprawdę dobrze, bo to jest też dobre dla mnie, ponieważ pytaliście się też, ile czasu zajmuje nagrywanie kariery. No zajmuje mi naprawdę bardzo dużo, ponieważ muszę sobie lecieć, to wyobraźcie sobie, tak dajmy na to, że 10 minut na jeden materiał w menu, 20 minut na nagranie całego meczu, tam obrobienie go i to wszystko, no nie? Później 10 minut kolejne 20 mecz, 10 minut kolejne 20 mecz i 5 minut na zakończenie, tak? No i później jest montaż, no i z montażem to trzeba skróty, trzeba wszystkie akcje ładnie powycinać, trzeba później to skomentować, posklejać, dodać różne przejścia, intro i to wszystko i rendering, później jeszcze dodanie filmu, więc naprawdę kariera jest tak rzadko, ponieważ mam dużo mniej teraz czasu, jeżeli jestem w liceum, mam nadzieję, że zrozumiecie. Spróbuję to jakoś ogarnąć, żeby była częściej, bo widzę, że po prostu kariera Chelsea się wam najbardziej podoba. I spróbuję to jakoś ogarnąć, no ale po prostu kariera jest naprawdę bardzo czasochłonna. Fuck. SMS. Dobra, nevermind, później przeczytam. Dobra, to ja się z wami żegnam, no i na razie cześć! Ostatnie spotkanie w tym odcinku rozegramy z Evertonem, który jest w świetnej dyspozycji w tym sezonie. Naprawdę ma wielu ciekawych zawodników i może się pokazać z dobrej strony w tym meczu, tym bardziej, że gramy na Goodison Park, a tutaj na pewno będzie niebezpieczny. No i aktualnie zajmujemy 8. pozycję w tabeli. Jeżeli dobrze pójdzie, to się po prostu na niej umocnimy, bo nie mamy szans na awans w tym momencie. Musimy liczyć na błędy przeciwników z górnej części tabeli. No i tutaj mamy skład naszego przeciwnika, formacja 4-2-3-1 i trzeba tutaj uważać naprawdę na parę nazwisk. Ashley Cole zagra przeciwko swojej byłej drużynie, a Baines przeciwko swojej byłej drużynie. Tutaj wymiana Tych dwóch obrońców naprawdę będzie ciekawa, co będą chcieli udowodnić swoim byłym zespołom. No i mamy naszą jedenastkę, Czech, Piszczek i dalej jedenastka jest bez zmian. Co ciekawe, tylko i wyłącznie De Bruyne jest na SPO, musiał zmienić Juana Matę, ponieważ Juan Mata był już podmęczony, no i miejmy nadzieję, że ten Belg spisze się dobrze. Tutaj mamy 16 minutę i Piszczek, i Piszczek, bardzo mocne dośrodkowanie do Fernando Torresa, a Fernando Torres na pustą bramkę zazwyczaj trafia. I w 7 minucie, Boże, przepraszam, i w 18 minucie Fernando Torres ma już 7 bramek na swoim koncie, w każdym odcinku Torres musi trafić, no i tak też czyni w tym odcinku. Fernando Torres dwie bramki na swoim koncie jak na razie dzisiaj. Mamy kolejną akcję, no i niestety tutaj się stało coś, co jest po prostu, no, druzgocącego, no to jest po prostu masakra, ponieważ zawodnik, którego przed chwilą tak bardzo chwaliłem, Fernando Torres, jest kontuzjowany. I to nie jest byle jaka kontuzja, ponieważ jest ona naprawdę poważna. No i na boisku się pojawi Fernando Torres, znaczy się z boiska zejdzie Fernando Torres, na boisku się pojawi Samuel Eto'o. No i naprawdę spore osłabienie, spore osłabienie, ponieważ bez El Niño będzie ciężko na ataku. Mamy statystyki po pierwszej połowie, no i jak widać tutaj zasłużenie prowadzimy meczek, jest całkiem wyrównany, Everton ma swoje szanse, ale jak już jest jakiekolwiek dośrodkowanie, to bardzo dobrze zażegnamy to zagrożenie. No i mamy kolejną akcję, tym razem były to zmiany, ale one nie przyniosły większych zmian w trakcie meczu i takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. Siemanko, z tej strony nejxiom i witam się z wami po meczu z Evertonem, który wygraliśmy 1-0, więc jak widać w końcu ogarnęliśmy tą naszą formę. Mecz całkiem wyrównany, ale z drobnym wskazaniem na naszą drużynę, co widzicie po statystykach. No kolejna bramka na koncie Fernando Torresa, który no niestety 2 minuty później doznał groźnej kontuzji, tylko pytanie na jak groźnej. No i asystą się popisał tutaj Łukasz Piszczek. Dosyć szczerze powiedziawszy nietypowa. Wybaczcie, telefon teraz zadzwonił. Tak, mam ile mogę na dzwonek. Dosyć nietypowa asysta Łukasza Piszczka, bo postanowiłem sobie, że tak mocno dośrodkuję to na łeb Torresa, bo tak ładnie tutaj nabiegał, a Piszczek postanowił tak pieprznąć w nogi Kone, że ten nie ogarnął no Boże, zaraz spokojnie, zaraz skończę nagrywać, to już ten. Że ten nie ogarnął, co się dzieje, no a Torres do pustej bramki zazwyczaj trafia. Bez hejtu, to nie jest hejt, ja jestem kibicem Chelsea, więc znacie przecież jego sytuację, jak miał w 2002 roku z United, ale już coraz bardziej trafia, co mnie cieszy, bo i w grze, i w normalnym życiu. Dobra, teraz pytanie, na ile jest groźna ta kontuzja? Błagam, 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 błagam! Uwaga, na 4 tygodnie, goddammit, Torres wlatuje na miesiąc. No Boże, dlaczego? Nasz najlepszy snajper wylatuje na miesiąc, no Boże! I teraz jesteśmy tylko i wyłącznie z Eto'o. I to jest masakra. Jesteśmy tylko i wyłącznie z Eto'o.
Jesteśmy tylko i wyłącznie z Eto. Znowu zadzwonił do mnie telefon. Boże, zaraz serio muszę to kończyć, bo no nie dadzą mi spokoju, nie dadzą mi spokoju. No i teraz są drobne zmiany w składzie, mianowicie Willian wskoczył do podstawowej jedenastki, tak jak mówiłem. Ja pierdzielę, nie no, zaraz ten telefon spalę po prostu. Tak jak mówiłem, ten zawodnik po prostu zasłużył na to miejsce w składzie, ponieważ grał naprawdę świetnie, grał naprawdę świetnie i zasłużył po prostu, żeby się znaleźć w tej podstawowej jedenastce. Wykopał ze składu André Schürrle i tak się prezentuje jak na razie nasza podstawowa jedenastka. To by było na tyle, ja teraz was zapraszam na drobne podsumowanie, no i na razie cześć. Menedżer Marek Kowalski powiedział, że wspiera Fernando Torresa w szybkim powrocie z kontuzji, z rehabilitacji, aby ten zawodnik mógł znowu strzelać do naszej drużyny. Ale wypowiedział się również na temat zawodnika Borussii Dortmund, mianowicie Jakuba Błaszczykowskiego. Czy Jakub dołączy do naszej drużyny? Przekonamy się w kolejnych odcinkach.